Wydaje się nam, ba, mnie się też wydawało, że gry takie komputerowe, no to cóż, to jest marnotrawstwo czasu po prostu. Ci młodzi ludzie zamiast się wziąć za coś porządnego, to oni grają. No i właściwie co z tego wynika? No nic z tego nie wynika poza czystą zabawą i traceniem czasu. A tymczasem okazuje się, że sprawa jest dużo bardziej skomplikowana, jak to zresztą zwykle bywa. Mianowicie dziś mam zaszczyt i przyjemność rozmawiać z panem doktorem habilitowanym Michałem Kłosińskim z Wydziału Humanistycznego Uniwersytetu Śląskiego, dyrektorem Centrum, jak to powiedzieć, Studiów o, o grach. Chyba tak najlepiej to przetłumaczyć po polsku. Panie profesorze, to proszę powiedzieć w takim razie, to naprawdę te gry są, mają taki jeszcze ten dodatkowy podtekst poza samą zabawą?
To jest, powiedziałbym, <laughs> bardzo ciekawe pytanie, to znaczy samo rozgraniczenie gier od zabawy, prawda? To znaczy, czym różni się jedno od drugiego i czy w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku, kiedy Johan Huizinga wydał taką książkę Homo Ludens, to był wtedy już problem, prawda? Mamy, można byłoby powiedzieć, dwie szkoły. Jedna, która mówi, że istotą badań nad grami jest badanie reguł gier, czyli można było powiedzieć, że gry są uregulowanym jakimś systemem kontroli nad zabawą. A z drugiej strony możemy mówić o tym, że zabawa jest absolutnie podstawową czynnością, którą wykonują i ludzie, i zwierzęta. I pod tym względem zabawa leży, jak mówi nam Johan Huizinga w swojej książce sprzed prawie stu lat, zabawa jest źródłem kultury. To znaczy wszystko, co człowiek zrobi, wszystko, co wytworzył, wszystkie dzieła sztuki, architektura, sztuki plastyczne, każdy wytwór człowieka jest podszyty zabawą.
A, to wie pan, to z drugiej strony to my wiemy, że tam oni, no ktoś się bawił, zrobił koło, a ktoś inny się bawił, po, wyszlifował soczewkę, a potem on albo jego dzieci się bawiły tymi soczewkami i powstał teleskop. No to z grubsza to wiemy. Ale wie pan, ale w przypadku tych gier komputerowych, no to my wiemy, że tam no strzelanki, ja nie wierzę, żeby ze strzelanek coś bardzo mądrego wynikało, Ale są takie gry, w których ludzie się wcielają w jakieś postaci, w coś tam, no i to zaczyna być problem. Przy czym ja mówię właśnie w coś tamtego, no bo wie pan, ja należę do tego pokolenia, które pewnie dosyć rzadko się zabiera za te gry i dlatego nam jest trudniej to zrozumieć. To może pan powie w takim razie, co może jeszcze mądrego albo ważnego wynikać właśnie z tych gier?
Ja może najpierw będę, zacznę od obrony strzelanek. <laughs>
A, <laughs> nawet.
Tak, bo sobie tak myślę o tym, że w zasadzie nie znam gry, która by nas czegoś nie uczyła. I oczywiście argument o tym, że gry nas czegoś uczą, jest takim argumentem, wydaje mi się, już powszechnym. Prawda? Mówi się, szachy uczą nas logicznego myślenia i ćwiczą naszą, naszą inteligencję.
No to tak, tak, taka strzelanka mogłaby ćwiczyć refleks albo, albo cokolwiek innego.
Jasne. Tak, więc jesteśmy już na, na takim poziomie wspólnego mianownika. Tak, gry w strzelanie ćwiczą refleks, ćwiczą koordynację, my to tak nazywamy oczywiście ładnie, koordynacja oko, ręka, ucho, ręka, prawda? Czyli koordynujemy ruch naszej ręki względem tego, co widzimy.
No to to by się przydało osobom, które, nie wiem, na przykład mają problemy, czy zbliżają się do demencji, no to wtedy właśnie jeszcze próba ratowania tych połączeń w mózgu, które jeszcze jako tako e, pracują.
Tak, i rzeczywiście można mówić o zjawisku, które opisał bardzo ciekawy badacz z Polski, doktor Damian Gałuszka, w takiej książce Wirtualna jesień życia.
O!
On jest socjologiem z A G H i tam opisał zjawisko tak zwanego silver gamingu, czyli tego momentu, w którym osoby, jak dzisiaj mówimy, w jesieni życia, wykorzystują gry, grają w gry w zespołach, często w gry właśnie strzelanie się, po to, żeby przede wszystkim czerpać przyjemność z życia, po drugie po to, żeby utrzymywać relacje koleżeńskie, po trzecie po to, żeby uczestniczyć w kulturze współczesnej na równi z innymi jej uczestnikami. I, i w związku z tym to zjawisko silver gamingu pokazuje, że właśnie strzelanki stały się ciekawym takim polem, w którym spotyka się, spotykają się pokolenia. I, i tu mamy oczywiście ten punkt, w którym myślimy o grze nie tylko przez tą akcję, którą się w niej wykonuje, strzelanie, tylko myślimy o tym, jak ona daje przestrzeń do tego, żebyśmy się spotkali. I, i tu jest
No pięknie to jest, to mi się bardzo podoba, czyli pewnego rodzaju taka rehabilitacja społeczna z pomocą gier komputerowych, takich najprostszych jakie są. No dobrze, ale pan się zajmuje prawdopodobnie tymi grami dużo bardziej zaawansowanymi.
Oczywiście, to znaczy moim przedmiotem badań są głównie gry narracyjne, czyli takie gry, w których najważniejszym elementem jest to, jak przy pomocy świata, przy pomocy fabuły, przy pomocy rozbudowanych postaci opowiada się nam historię, wrzucając nam nas w środek tej historii, czyli czyniąc nas głównymi bohaterami.
Ale zaraz, zaraz, chwileczkę, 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 bo to są gry, które popularnie się nazywa R P G, czyli takie, że odgrywamy jakieś tam role, prawda? Ale z drugiej strony, no przecież pan mówi, że to pokazuje nam, no przede wszystkim to się odbywa zwykle w jakichś urojonych światach, na szczęście.
<laughs> To znaczy tak, po pierwsze, jeśli chodzi o to wrzucenie nas w inny świat i odgrywanie pewnej roli, można powiedzieć, że wszystkie gry to robią. To znaczy, ja jestem z takiej, powiedziałbym, linii badawczej, w której mówimy o tak zwanym wirtualnym czy cyfrowym egzystencjalizmie. A zatem, że za każdym razem, kiedy wchodzimy do jakiejkolwiek gry, to musimy przejść pewien proces wchodzenia w rolę. I czy my gramy postacią, którą my sobie stworzymy, czy gramy postacią, którą ktoś dla nas zaprojektował, to wejście w rolę tej postaci już gwarantuje nam inne czy nowe doświadczenie egzystencjalne, czyli doświadczenie bycia tam, w świecie cyfrowym. I to doświadczenie w świecie na przykład tego, co taki słynny badacz, jeden z filarów polskiego groznawstwa, profesor Tomasz Majkowski z U J u, nazywa gropowieścią, to jest doświadczenie, gdzie my jesteśmy bohaterem jakby powieści, tylko że oczywiście świata cyfrowego. Z drugiej strony mamy gry typowe R P G, gdzie oczywiście te elementy mogą przechodzić z jednego typu gry do drugiego. Natomiast te gry R P G oczywiście pozwalają nam więcej, większą kontrolę, konfigurację tego, kim gramy, jak, jak ta postać wyraża nas. Bo to jest bardzo istotne też, mając na uwadze oczywiście ten aspekt egzystencjalny. To znaczy, jak my znajdujemy w świecie cyfrowym, w tym fikcyjnym świecie gry, ekspresję siebie, tego, kim marzę o tym, żeby być, jakie chciałbym mieć umiejętności, jakie...
E, pa, e, panie profesorze, no jaki chciałbym, no każdy by chciał być takim głównym herosem, Herkulesem, równocześnie o, o nie wiem, takich umiejętnościach, jakie podpatrzyliśmy w filmie Matrix, że potrafi się uchylić przed lecącym pociskiem, albo jeszcze, nie wiem, zachowywać się jak Nie, no, no jaki bohater filmu akcji przeskakiwać z dachu na drugi dach albo tam na coś innego. No przecież to, to chyba oczywiste.
Właśnie nie.
Nie?
<laughs> Nie. Otóż okazuje się, że bardzo, mm, powiedziałbym, często, bo to już się jakby można było powiedzieć związało z konkretnym gatunkiem gier, to czego osoby grające poszukują w grze, to wyzwanie. To właśnie nie bycie omnipotentnym, potężnym herosem jak z mitów, choć oczywiście takie gry też mamy, tylko bycie tym herosem, który, który musi stanąć wobec, wobec przeszkody, która go przerasta. I na przykład cała, cały gatunek gier nazywany Souls-like bazuje właśnie na niesamowitym poziomie trudności i takim bardzo mocnym wyzwaniu wymagającym od osoby grającej nauczenia się w ogóle operowania w świecie gry od zera. Zostajemy wrzuceni w świat, który nas zabija na każdym kroku, w którym jesteśmy bezsensownie straceni i, i, i w związku z tym musimy często godzinami próbować walczyć z jakimś podrzędnym przeciwnikiem, który nas łoi i niszczy na każdym kroku.
No dobrze, ale znowu mam pytanie. To po co to wszystko? Tylko dlatego, żeby, żeby wytracić czas, którego mamy za dużo, czy też i coś się jeszcze za tym kryje, czego ja po prostu nie rozumiem?
Przepraszam, troszeczkę postaram się odbić to pytanie. Po co czytamy powieści?
No, no właściwie to tak, żeby, żeby po pierwsze poznać tamte czasy, żeby przeżyć te przygody, które nam ktoś napisał. Ja wiem. Może dlatego, że wydaje nam się, że wypada znać tę, tę literaturę.
A ja myślę, że jest tak, jak twierdzi fantastyczny badacz, który się nazywa Noah Harari. I Harari w takiej książce, to jest najpierw w książce Sapiens, a później w książce Nexus, mówi nam coś niesamowitego. Mówi, jedną z najważniejszych czynności człowieka, najciekawszych i która powoduje, że człowiek jest tym gatunkiem, którym jest, jest umiejętność snucia opowieści, wymiany opowieści między sobą i w związku z tym spajania, czy takiego uspójniania siebie w, w, w ramach, czy w relacji do jakiejś opowieści. Co przez to rozumiemy? To przez to rozumiemy, że często czytamy literaturę dlatego, że czytanie opowieści jest absolutnie kluczowe dla naszego, no, I samopoczucia, i, i myślenia, i wyobrażania sobie świata, ale też dlatego, że, że, że dzięki tym powieściom, dzięki literaturze, poezji, grom, sztukom teatralnym mamy o czym ze sobą rozmawiać. To znaczy, że te powieści niosą ze sobą konkretne jakby systemy wartości, one niosą ze sobą wyobrażenia o rzeczywistości, które mogą nam się podobać lub nie. I dlatego jak chcemy zrozumieć na przykład gravitas, ciężar polityczności, to bierzemy Orwella, rok osiemdziesiąty czwarty, prawda? Bo on nam daje krytykę społeczności, która upadła, która stała się społecznością rządzoną przez totalitarny reżim. Ale z drugiej strony, jak chcemy odpocząć, odsapnąć albo przeżyć jakiś dreszczyk emocji, to bierzemy jakieś dobre romansidło. Prawda? <laughs> Czy oglądamy serial, który przedstawia nam parę kochanków roz, e, ochoconych wobec siebie, ale rozerwanych przez jakiś, jakiś dramat, który, który na przykład powoduje, że ich rodziny się nienawidzą. I cóż ci kochankowie mają zrobić?
Panie profesorze, ale czy wobec tego istnieją na przykład takie gry, które pozwalałyby przeżyć ów romans?
Ach, oczywiście. To jedne z moich ukochanych. E, tak, jest cały gatunek, a nawet i kilka, e, tak zwanych dating sims.
A!
To są gry o randkowaniu, w których mamy całą narrację rozpisaną na różne postaci. Jesteśmy wrzuceni w rolę protagonisty i, czy protagonistki i, mm, że tak powiem, uczestniczymy w całej narracji romansowej od poznania aż czasami po konsumpcję.
O! Panie profesorze, ponieważ tak jak przypuszczam, sporo naszych widzów, słuchaczy należy do pokolenia no nieco starszego, już właśnie takiego, który nie bierze udziału w tych grach, a w każdym razie pewnie nigdy praktycznie nie grał, to na przykład czy mógłby pan zachęcić takie osoby do grania? Albo inaczej pokazać, jaką w cudzysłowie nagrodę możemy uzyskać dzięki temu, że będziemy grali.
Wow, to jest trud-, to jest trudne zadanie.
Ja widzę, że kolejne trudne pytanie, ja jestem widocznie od trudnych pytań.
Łatwych nie ma. E, powiem tak. Ym, byłem kiedyś uczestnikiem ciekawego eksperymentu, który zafundowała mi żona z moją babcią, e, osiemdziesięcioletnią staruszką w głębokiej demencji wtedy. Otóż zagraliśmy razem, jako para, w absolutnie prześmief-, prześ-, taką prześmieszną grę, która się nazywała Fruit Ninja, <laughs> czyli taki japoński zabójca owoców. Na czym ona polegała? Na tym, że mieliśmy kamerę przed nami, e, i mieliśmy ruszać oboje rękami tak, żeby przecinać na ekranie spadające owoce.
To była niesamowita frajda i zabawa, ale co było istotą tej gry dla nas obojga? Ja się czułem świetnie, bo mogłem porobić coś z moją babcią, z którą no, mieliśmy taki ograniczony kontakt, jaki, jaki ma się z osobą w stadium głębokiej demencji. A z drugiej strony moja babcia miała w tym czasie fantastyczną rehabilitację. Poruszała się, pośmiała, mieliśmy fantastyczny czas ze sobą. To jest oczywiście jeden przykład, bardzo taki, powiedziałbym, skrajny. Ale drugi przykład, który możemy sobie um, przywołać, to taki, że e, dzięki graniu w gry, i nie myślę tutaj oczywiście o tytułach, które wymagają nie wiadomo jakiej zręczności. Myślę tu o takich grach jak mm, Wiedźmin, myślę tu o takich grach, e, w które czasami można grać razem, czyli jakieś gry rodzinne, czy to rytmiczne, czy to gry na przykład we wspólne gotowanie. Na Nintendo Switch jest kilka takich gier. Przy pomocy tych gier możemy troszeczkę ubogacić jakąś taką wspólnotowość. I, i oczywiście to się nie musi zdarzyć, ale to są takie gry, które, które pozwalają nam po, na, na drugim krańcu tego spektrum myśleć o tym, że gry mogą wejść w, w część naszego życia, w której nie wyobrażaliśmy sobie bycia razem wcześniej. I w związku z tym połączyć pokolenia. I trzeci, trzeci element taki, taki, takich moich polecajek. Być może czasami warto zacząć po prostu od zagrania w coś, co wygląda i kojarzy nam się ciekawie. Jedna z osób, z którą ostatnio rozmawiałem, już w podeszłym wieku, mówi: nie mogę się doczekać kolejnego, kolejnej odsłony gry Ghost of Yotei, która jest kolejną odsłoną gry Ghost of Tsushima, czy kontynuacją. To są gry o byciu samurajem. <laughs> Pierwsza część Ghost of Tsushima dzieje się na Tsushimie. Historycznie umiejscowiono bohatera w środku inwazji Mongołów na Tsushimę. I gra opowiada nam o tej inwazji. Oczywiście my wchodzimy w rolę Jina Sakai. Ale co jest ciekawe, tam jest na przykład tryb Kurosawy. I gra jest wtedy, zupełnie zmienia się jej szata graficzna, jest czarno-biała, soczewka przypomina soczewkę, jaką kręcił Kurosawa. I, i, i dlaczego ta osoba mi mówi, posłuchaj, bo mnie się strasznie podobało to, że ja mogłem wejść w, w, w świat filmów z mojego dzieciństwa.
Hmm.
Więc być może to jest jeszcze taki element, który gry nam pozwalają odkryć w, w pewnym momencie życia, że te opowieści, do których mieliśmy dostęp przy pomocy innego medium, tutaj oczywiście filmowego, i które pamiętamy inaczej, stają się nagle opowieściami, do których możemy wejść i działać w nich. <laughs>
Panie profesorze, prowadzi pan badania, badania właśnie nad grami. To w takim razie czego dotyczą te badania, no i co z nich wynika z grubsza?
Okej. Mamy kilka profili badań w ramach tych, tych takich studiów, które nazywamy groznawstwem. Przez analogię do literaturoznawstwa czy kulturoznawstwa, czyli jakby tutaj jest położony nacisk na znawstwo. Więc z jednej strony znawstwo jest przedmiotem <laughs> badań, czyli poznajemy jak najwięcej gier, żeby móc porównywać je ze sobą, żeby móc oczywiście oceniać, czy są dobrze wykonane, czy są źle wykonane.
No to bardzo przyjemna praca.
I w... To tak, oczywiście. I w tym, w, w, w tym wymiarze ta praca jest chyba najprzyjemniejsza. O, co oczywiście wiąże się z, dokładnie z tym samym, co, co, co uprawia oczywiście osoba badająca literaturę, film czy teatr. To znaczy bycie osobą, która mieni się tytułem znawcy, to konieczność nadrabiania wszystkich możliwych zaległości, grania na bieżąco nawet w tytuły, które niekoniecznie nas interesują, rozpoznania rynku, bo gry mają największy dzisiaj rynek na świecie. To jest też oczywiście czytanie specjalistycznych, branżowych czasopism. Znaczna część z nich ukazuje się w języku angielskim. To jest też rozumienie kultury, która się wokół gier wytwarza. To jest kultura graczy, to jest kultura osób, które te, te gry tworzą, to jest zrozumienie zasad panujących na rynku, w którym wytwarzane są gry. To jest też oczywiście rozpoznanie technologicznych możliwości sprzętu, ponieważ gry no, muszą na czymś chodzić, <laughs> kolokwialnie mówiąc. I inny wymiar badań groznawczych to jest wymiar społeczny, czyli zastanawiamy się nie tyle nad rzeczą, nad obiektem, którym jest gra, nad jej światem, opowieścią, tylko zastanawiamy się nad tym, co ona robi z nami, czyli jak stanowi przestrzeń naszych spotkań, jak działa na nas psychologicznie. I stąd bardzo poszerzone badania nad psychologią uzależnień od gier, nad psychologią edukacji growej i przy, edukacji przy użyciu gier. Czyli w tym momencie zastanawiamy się w tych badaniach na przykład nad tym, jakie gry wykorzystać w szkole. No bo mamy w szkole, w, w tych lekturach dodatkowych, z tego co wiem, dwie gry. Jedną jest produkcja polskiego studia eleven bit This War of Mine, opowiadająca o oblężeniu Sarajewa i tu uwaga, z perspektywy cywili. Czyli mamy dosłownie grę, troszeczkę jak była ta gra porównywana do e, Pamiętnika z Powstania, <laughs> prawda? Czyli była porównywana do opowieści Białoszewskiego.
I w związku z tym często jest czytana na lekcjach języka polskiego, czy grana. <laughs> Kolejnym elementem, który możemy badać, jest oczywiście wpływ gier na to, w jaki sposób postrzegamy rzeczywistość. I to mnie oczywiście najbardziej interesuje w badaniach, które prowadzę. To znaczy interesuje mnie to, jak gry rządzą naszym życiem.
E, zaraz, zaraz, zaraz. Panie profesorze, no jak to gry, znaczy gry mogą rządzić życiem tych, którzy naprawdę grają od rana do nocy i niczym innym się nie zajmują, albo niewiele innego robią, ale no, osoby, które grają tak z umiarem, no to, no to no pograją i koniec.
Jasne. Ale, ale, ale. I tu jest właśnie ten, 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 ten punkt, który mnie najbardziej interesuje. Wykorzystanie gier jest dzisiaj tak rozpowszechnione, szczególnie pod nazwą takiego zjawiska, które, które określa się mianem grywalizacji. To znaczy, że wszędzie, w najróżniejszych przestrzeniach naszego życia pojawia się element związany z jakąś grą. Czyli idziemy na zakupy do jakiegoś sklepu spożywczego i zbieramy punkty. Dają nam nagrody za te punkty. Zbieramy zniżki. <laughs> I to jest element gry wpisany w tkankę naszego codziennego życia.
Aha, czyli nawet jak nie, niby nie chcemy, ale jednak bierzemy udział w jakiejś grze.
I, i tak, i coraz częściej ze względu na to, że gry działają przez motywowanie nas do różnych rzeczy, to znaczy stanowią świetną, my to nazywamy ramą motywacyjną. Zachęcają nas do tego, żeby pójść krok dalej, coś zrobić, wykonać. To bardzo często stanowią dzisiaj w zasadzie podstawę z jakichś takich projektów związanych z tym, jak pracujemy. Czyli, czyli pojawia się ta, ta grywalizacja, pojawia się coraz częściej także w korporacjach, pojawia się, a gdzieżby nie, nie indziej jak na uczelniach. Każdy pracownik, pracowniczka naukowa zbiera dzisiaj punkty za publikację. Cóż to jest, jak nie system grywalizacji?
A, widzi pan, no to pan to w ogóle inaczej teraz ustawia. No teraz to ja wreszcie rozumiem, co oni robią.
Więc, więc oczywiście to jest, to jest kolejny element, czyli to, jak gry rządzą naszym życiem, w tym sensie, w jakim w każdym miejscu naszego życia widzimy powolne wkładanie w te miejsca mechanizmów growych. Ale oczywiście, jeśli mówię o rządzeniu naszym życiem, to myślę też o tych osobach, które niestety wpadają w pułapkę zastawioną przez producentów gier do tego, żeby do gry na przykład codziennie wejść. Są takie pułapki, one są wpisane w gry i, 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 i aktualnie z profesorem Strojnym z U J fantastycznym psychologiem badającym uzależnienia od gier, prowadzimy właśnie badania nad kategorią entrapmentu, czyli uwiężenia nas w grze. Jak gra nas więzi. I okazuje się, że szereg gier wykorzystuje naprawdę sprytne metody. Na przykład daje nam nagrodę za to, że codziennie się do, do tej gry wejdzie. Albo daje nam skończoną walutę, która odnawia się codziennie. A zatem, jak chcemy na maksa wykorzystać możliwości gry, to wejdziemy i zużyjemy tą walutę, wydamy ją. No a jak już ją wydaliśmy, to nie ma po co grać, więc wychodzimy i następnego dnia to samo. I nagle okazuje się, że ludzie budują sobie grafik tygodnia, żeby codziennie zalogować się i wejść do gry.
No ale zaraz, zaraz, to, to wie pan, to jest uzależnienie po prostu, to, to powinno być leczone.
I, i tu jest pewien problem. To znaczy w najnowszych, można byłoby powiedzieć, takich wyznacznikach zaburzeń i chorób, czyli D S M pięć lub I C D jedenaście, mamy coś, co się nazywa zaburzeniem growym, czy całym zespołem zaburzeń growych.
Aż tak?
Tak, tak. Badaczki i badacze zajmujący się grami z perspektywy psychologicznej wprowadzili taki, taki właśnie termin. On jest bardzo mocno debatowany w samym środowisku naukowym, dlatego że nie jest to, można byłoby powiedzieć, zestaw zaburzeń o, jedn-, znaczy o, o jednorodnym powodzie ich występowania. Czyli nie do końca wiemy, co jest przyczyną zaburzeń growych. Czy jest przyczyną sama jednostka i na przykład to, że pochodzi z konkretnego środowiska rodzinnego. Czy problemem jest na przykład to, że jest coś w tej grze, co będzie z tym haczykiem powodującym uzależnienie. I więc, więc, więc mamy tu problem, bo to nie jest jak z alkoholem czy z papierosami, że mamy konkretną substancję, od której się uzależniamy. W przypadku gier uzależniamy się de facto od samych siebie, to znaczy od dopaminy i od hormonów, które, czy neuroprzekaźników, które wytwarza nasz własny organizm. Czyli uzależniamy się, zacho- znaczy uzależniamy się przez zachowanie, przez powtarzalne zachowanie. I w związku z tym tak trudne jest oczywiście określenie, kiedy już to zachowanie jest zaburzone, kiedy nie. I, i nad tym też prowadzimy oczywiście badania.
Panie profesorze, no po prostu niesamowite rzeczy. Ja sądzę, że dla osób właśnie, no powiedzmy sześćdziesiąt plus, to są rzeczy zupełnie niezwykłe, których nikt z nas się nie spodziewał. Na to, to że bierzemy udział właśnie w takich grach, które organizują nam chociażby jakieś supermarkety, czy, czy nawet sprzedaż przez internet, no niesamowite. Panie profesorze, bardzo dziękuję panu za rozmowę. No, Pozostawia mnie pan wstrząśniętego, choć nie zmieszanego, i, i mam nadzieję, że jeszcze kiedyś zechce pan opowiedzieć inne rzeczy o tych grach, bo to jest naprawdę, naprawdę fascynujące.
Bardzo dziękuję. Jestem zaszczycony tym, że mógłbym jeszcze opowiedzieć o grach. Jestem zaszczycony tym zaproszeniem. Proszę mi wierzyć i serdecznie pozdrawiam wszystkich widzów i słuchaczy i słuchaczki. I zawsze chętnie opowiadam o grach, bo w grach jest coś niesamowitego. I ja zawsze mówię, że one są jak takie wydestylowane kropelki naszej rzeczywistości. W grach możemy zobaczyć, co boli nas w rzeczywistości, w naszym świecie. Stąd często moim przedmiotem, czy przedmiotem moich badań i moich koleżanek, kolegów są gry bardzo mocno komentujące na przykład kryzys klimatu, na przykład wojnę, na przykład nierówności społeczne. Bo gry to robią. Tak samo jak kiedyś wcześniej robiła to literatura, film czy teatr.
Bardzo panu dziękuję za, za wspaniałą rozmowę, a moich widzów i słuchaczy zapraszam na kolejne spotkania z ciekawymi ludźmi.